Solo Leveling to zdecydowanie najbardziej oczekiwana produkcja, jeśli chodzi o zimowy sezon anime, z tym, że animacja powstaje na podstawie manhwy, czyli koreańskiego komiksu, i chociaż dostaliśmy już kilka całkiem solidnych koreańskich adaptacji, tak przynajmniej z mojej perspektywy ta wydaje być się tą najbardziej oczekiwaną przez fanów i wcale się nie dziwię, ponieważ system progresji oparty na naprawdę przemyślanych i konsekwentnych mechanikach niczym z gry RPG wraz ze sposobem, w jaki śledzimy postępy głównego bohatera, Sung Jin woo, składa się na zarówno zabawną, jak i niezwykle satysfakcjonującą przygodę, gdzie od najsłabszego próbuje dostać się na sam szczyt w naprawdę bogatym i organicznym świecie, przez co czujemy, że poza Koreą także coś się dzieje. Chociaż z tego co mi wiadomo, w wersji anime lokalizacje mają zostać zmienione, co brzmi trochę absurdalnie. Natomiast w tym miejscu przestrzegam was przed spoilerami z dość wczesnych etapów historii, a także proszę wybaczcie mi moją wymowę koreańskich imion. Na początku historii poznajemy Sanga jako mniej więcej 24-latka, będącego najsłabszym łowcą z rangą E, którego zadaniem jak każdego w jego profesji jest oczyszczanie pojawiających się w świecie lochów, będących skupiskiem potworów. I podobnie jak w przypadku łowców, te miejsca jako obszary połączone z innymi światami za pomocą tak zwanych bram, także posiadają swoją klasyfikację. Zaś żeby je zamknąć, należy do tygodnia pokonać bossa lochu, ponieważ w innym wypadku znajdujące się wewnątrz hordy potworów będą mogły przeniknąć do ludzkiego świata, prowadząc tym samym do wielu szkód, i wówczas pokonanie bossa może być trudniejsze. Natomiast nasz protagonista początkowo jest bardzo kiepski, jeśli chodzi o wypełnianie swoich zadań, ponieważ miał problem nawet z najłatwiejszymi lochami E i zawsze zostawał ranny podczas polowań, a kilka razy nawet otarł się o śmierć. Z tego powodu czuł wstyd, a w społeczności łowców otrzymał przezwisko najsłabszego na świecie, oczywiście w porównaniu do innych łowców, bo zestawiając go do zwykłych ludzi znacznie ich przewyższał, gdyż bez stania się jednym z przebudzonych człowiek nie miał najmniejszych szans na przetrwanie w lochu. Co wciąż nie zmienia tego, że czuł się upokorzony, będąc najsłabszym spośród polujących na potwory, ale nie potrafił się poddać, ponieważ po zniknięciu ojca i wkrótce tajemniczej choroby matki, to na nim spoczęła odpowiedzialność tak na opłacanie rachunków za jej leczenie, jak i zapewnieniu swojej siostrze Jinach dogodnych warunków. Przez co ze swoją rangą E nie miał szans uzbierać funduszy na odpowiedni sprzęt, chociaż najwyraźniej niektórym, jak swojej uzdrowicielce, mówił, że został łowcą dla zabawy. Później podczas jednej z wypraw Sung bierze udział w rajdzie przy placu budowy na loch rangi D i dzięki wsparciu drużyny, w tym głównie uzdrowicielki Lee Juhi, która nie pierwszy raz leczy jego rany, czarnowłosemu mężczyźnie udaje się zdobyć najgorszy rdzeń potwora rangi E, które tak jak inne można znaleźć w ciałach pokonanych bestii, co stanowi główne źródło dochodu dla łowców. Początkowo nasz bohater jest zawiedziony i chce opuścić lochy, ale gdy od lidera wyprawy chcącego pominąć procedury Stowarzyszenia Łowców dowiaduje się, że istnieje ukryty loch, Sung przegłosowuje kontynuowanie wyprawy, wiedząc, że niedługo będzie musiał posłać siostrę do koledżu. Mniej więcej po 40 minutach wędrówki Lee Juhi pokazuje, że jest wyraźnie wzburzona kontynuowaniem, gdyż wcześniej jej przyjaciel miał ranę tuż nad sercem. Końcowo jednak speszona przyjmuje przeprosiny, o ile Sung zaprosi ją później na jakieś jedzenie. Wówczas bohater rozmyśla, jak wiele zawdzięcza swej uzdrowicielce rangi B i temu, że przyjmuje misję w niskopoziomowych lochach. W końcu jednak wraz z innymi łowcami docierają na miejsce, widząc komnatę pełną kamiennych rzeźb oraz tablicę zapisaną w języku hebrajskim, na której widnieją zasady świątyni, czytane przez lidera wyprawy Songa. Po czym wrota się zatrzaskują, a próbujący się do nich zbliżyć tracą życie przez figury strażnicze, lecz to dopiero początek tragedii, którą Sung w większości rozpracowuje, rozumiejąc, że pomieszczenie to rządzi się własnymi zasadami i tak udaje mu się uratować część zgromadzonych przed energetycznym promieniem rzeźby Boga, która w innym wypadku odebrałaby życie wszystkim będącym w pomieszczeniu. Tak nasz bohater prowadzi łowców przez kolejne fazy świątyni, jednak nie obywa się bez śmierci i w późniejszym etapie on również traci nogę, gdy w strachu przybiega do błędnej figury. Natomiast gdy już wszystkie posągi z instrumentami wydają dźwięk, ruszająca się rzeźba Boga przywołuje ołtarz wymagający spełnienia ostatniej zasady, czyli świadectwa wiary. Na tym etapie z 17 przystępujących do misji przy życiu pozostało już tylko 6 łowców, a gdy wrota się otwierają, 3 osoby uciekają wbrew radom młodego mężczyzny, rzucając mu jedynie podziękowania za uratowanie ich aż do tego momentu. Co gorsza, nie tylko Sung, ale teraz też lecząca go Li Juhi nie jest w stanie się ruszać przez wyczerpanie many, przez co czarnowłosy mężczyzna prosi lidera, by on także z nią uciekł, zanim posągi z orężem podejdą do ołtarza. Ponieważ pozbawiony nogi on także był niezdolny do uratowania przyjaciółki, dając jej na koniec zdobyty rdzeń potwora, jako dopełnienie obietnicy zaproszenia jej na kolację. Tak mężczyzna pozostaje sam i żałuje, że nie ma ubezpieczenia, aby jego rodzina otrzymała coś za jego śmierć i w desperacji podnosi miecz, by pokonać choć jednego przeciwnika, ale w swych wysiłkach jedynie pada przebity od oręża i zaczyna się wykrwawiać. I zalewając się łzami powtarza, że nie chce umierać i pragnie drugiej szansy. Przez co figury tuż przed zadaniem ostatecznego ciosu zastygają w bezruchu, a oczom mężczyzny ukazują się komunikaty niczym z gry odnośnie tego, że odblokował wymóg do zadania Odwaga Słabeusza, a także w zasadzie zostaje zmuszony do zostania graczem, ponieważ gdyby się nie zgodził, jego serce zostałoby zatrzymane. Tak naprawdę dopiero od tego momentu zaczyna się najlepsza część historii, ponieważ najsłabszy łowca zyskał wreszcie szansę do stawania się silniejszym, co w tym świecie jest pewną anomalią. Gdyż teraz w przeciwieństwie do innych polujących na potwory może regularnie się wzmacniać, podczas gdy innym pozostaje już jedynie szlifowanie swoich umiejętności. Ponieważ zdecydowaną większość siły łowcy stanowi jego magiczna energia, która nie ulega zmianom od czasu przebudzenia i jedynym sposobem na awans w rankingu pozostaje niezwykle rzadkie zjawisko ponownego przebudzenia. Natomiast Sung budzi się w szpitalu, gdzie okazuje się, że tylko on widzi interfejs systemu, a także stowarzyszenie nie jest w stanie stwierdzić u niego ponownego przebudzenia. Zaś poza ciągłym rośnięciem w siłę istnieją też konsekwencje bycia graczem, gdyż młody łowca już pierwszego dnia został ukarany za niewykonanie codziennych ćwiczeń, polegających na bieganiu, pompkach i brzuszkach, co trochę przypomina trening Saitamy. Niemniej przez niewykonanie zadania trafia do karnego wymiaru, w którym przez 4 godziny musiał uciekać przed wielką i jadowitą stonogą, co jakimś cudem mu się udaje, a ponadto otrzymuje za to nagrody, podobnie jak za wykonywanie innych misji. Oraz od momentu zostania graczem może dowolnie używać schowka na przedmioty, ekwipować nowe uzbrojenie, polepszając swoje statystyki, czy też poprawić je używając otrzymanych punktów za levelowanie. Poza tym czarnowłosy mężczyzna mógł korzystać ze sklepu gracza oraz pozyskał cenny pasywny efekt, dzięki któremu nie chorował i pozbywał się trucizn, a także odzyskał utraconą nogę. I to wciąż zaledwie wstęp, ale zasad systemu jest tak dużo, że ten temat pozostawię sobie na osobny odcinek. W każdym razie podczas pobytu w szpitalu Sung przekonał personel, by umożliwić sobie codzienne ćwiczenia, a także wyjść, żeby wypróbować tymczasowe lochy rangi E. Niestety te bardzo przypominały czerwoną bramę, a zatem został odizolowany i jedynym sposobem, żeby wyjść, było użycie Hearthstone do teleportacji albo ukończenie podziemi. Zatem stanął przed bardzo trudnym zadaniem, ponieważ nawet z pomocą innych odnosił rany, a teraz miał pokonać potwory i bossa samodzielnie. Na szczęście wykonanie już pierwszego zadania go wzmocniło i ostatecznie przed dotarciem do bossa Sung osiągnął 15 poziom. Lecz gdy tylko starł się z tym potężnym wężem, jego miecz się roztrzaskał, a każdy bezpośredni atak mógł go kosztować życie. Mężczyzna wówczas jeszcze bardziej jest świadomy, iż siła jest wszystkim, ponieważ stwierdził, że mając wyłącznie inteligencję, łatwo jest zostać zdradzonym, gdy drugi człowiek stanie w obliczu prawdziwej potęgi, przypominając sobie, jak został porzucony na pastwę kamiennych posągów na ołtarzu. Dlatego postanowił zainwestować pozostawione punkty w siłę, dzięki czemu ostatecznie pokonał bossa, tym bardziej, że w porównaniu do strachu, jaki czuł w komnacie pełnej figur, ten przeciwnik był w zasadzie niczym. Natomiast ukończenie tego lochu wyraźnie się opłaciło, ponieważ zyskał sztylet rangi C, wywołujący efekt paraliżu i krwawienia oraz zadający ponad 2 razy więcej obrażeń od utraconego miecza. Dzięki temu wyposażeniu po wyjściu z lochu bez trudu pokonał bossa najpewniej rangi D, który wydostał się z pobliskiej bramy, czym anonimowo pomógł słabo zgranej drużynie łowców. Zresztą po wyjściu z tymczasowego lochu Sung miał bardziej umieśnioną sylwetkę, a także stał się wyższy i mając coraz więcej wytchnienia, bardziej zbalansował swoje statystyki, w zasadzie pomijając inteligencję, ponieważ nie widział się w roli maga, a bardziej wojownika czy asasyna. Natomiast kolejnym krokiem głównego bohatera było dołączenie do rajdu łowców rangi C, którzy byli nim zainteresowani wyłącznie dlatego, żeby spełnić wymagania stowarzyszenia odnośnie liczby członków. Już na tym etapie nasz gracz czuł, że ta sytuacja jest podejrzana i miał rację, gdyż łowcy chcieli pozbawić życia jego oraz innego bogatego łowcę Jinho. Gdy wreszcie Sung miał okazję przekonać się, że łowcy klasy C faktycznie próbowali rzucić ich na pożarcie pajęczemu bossowi, Młody bogacz stanął w jego obronie, a później widząc, że czarnowłosy mężczyzna należy do osób ukrywających swoją rangę, myślał, że jest psychopatą i odbierze mu życie, dlatego zaczął mu usługiwać, podczas gdy nasz bohater sądził, że łowca robi to z wdzięczności, co prowadzi do wielu całkiem zabawnych scen. Co jednak ważniejsze, nawet później, wbrew wyobrażeniom głównego bohatera, Jinho okazał się gotowy go chronić, nawet gdy łowcy proponowali mu korzystne warunki, jeśli pozbędzie się czarnowłosego mężczyzny. Zaś na tym etapie system nakazał graczowi, by pozbawił życia 8 przeciwników, w innym wypadku grożąc mu zatrzymaniem akcji serca. Rozumiejąc teraz, że relacja z systemem polega na wzajemnym wykorzystywaniu siebie, gracz pozbawia życia kolejne cele, aż zostaje sam lider błagający go o życie, co śmieszy protagonistę z uwagi, że wojownik zwraca się do osoby, której już 3 razy próbował odebrać życie, po czym odcina nikczemnikowi głowę, zyskując przydatną umiejętność żądzy krwi. Po tym wydarzeniu główny bohater próbuje się napić alkoholu, ale system odbiera mu tę możliwość, usuwając z jego ciała wszelkie toksyny. Natomiast niedługo później otrzymuje propozycję od bogatego chłopaka, którego uratował odnośnie założenia gildii, a zatem zlecenia na kolejne 19 rajdów, na co Sung ostatecznie przystał, po tym jak Jinho obiecał mu budynek warty 50 miliardów won, czyli coś około 150 milionów złotych. Jednak warunkiem było, że tylko oni wchodzą do lochu, podczas gdy pozostałym 8 członkom wymaganym przez zasady stowarzyszenia będą płacić w zasadzie za siedzenie. Niestety później powstają komplikacje, ponieważ sytuacja, w której tylko najsłabsi łowcy opuścili loch, podczas gdy cała drużyna rangi C zginęła, jest dość podejrzana i ściąga to na Sanga gniew brata jednego z poległych, który znany jest jako ranga S, o czym dowiaduje się od jednego z członków stowarzyszenia. Sprawia to, że główny bohater chce jeszcze szybciej zyskać na sile i tak dwukrotnie przekraczając dzienny limit zadania, zyskuje klucz do tymczasowego podziemia rangi S, do którego końcowo decyduje się wejść, żeby sprawdzić, czy stworzone podziemie zawsze odpowiadają randze z opisu, ale też miał przedmiot, by bezpiecznie opuścić podziemia oraz chciał także przełamać swój strach. Chociaż biorąc pod uwagę, że tylko nieliczne kraje zdołały wyczyścić lochy rangi S i na przykład Korei mimo wielu prób się to nie udało, czego nasz bohater jest świadomy, czyni tę decyzję odrobinę ryzykowną? W każdym razie walcząc z pojedynczym przeciwnikiem, Sangowi udaje się przeżyć tylko dzięki systemowej redukcji obrażeń oraz regeneracji zdrowia, przez co końcowo pokonuje pojedynczego przeciwnika, co zapewnia mu aż 4 poziomy i cenny przedmiot znacznie zwiększający jego zwinność, jak i wyostrzający zmysły. Co będzie bardzo kluczowe w jego kolejnym rajdzie, w którym spotyka dawnych kompanów, w tym przyjaciółkę uzdrowicielkę. Pech chciał, że są przypadkowymi świadkami, jak jeden z członków stowarzyszenia rangi A w zamian za łapówkę wyeliminował więźniów, przez co oni także stali się nieplanowanymi celami asasyna w garniturze. Zaś po ciągnącym się starciu Sung otrzymuje polecenie od systemu pozbycia się wrogo nastawionego mężczyzny, co końcowo mu się udaje, Ale zauważa też, że za każdym razem jak staje się silniejszy, traci jakąś część siebie. A później zdając sobie sprawę, że jeden z więźniów udaje martwego, zaciąga go w kierunku bestii jako nagrodę za jego zbrodnie z przeszłości. Na szczęście gracz unika podejrzeń, a jego przyjaciółka po ponownym spotkaniu zwraca mu rdzeń, który otrzymała podczas rajdu świątyni z posągami, oraz oznajmia, że przechodzi na emeryturę jako łowca i zaprasza Sunga na świeże sashimi, jeśli kiedyś wpadnie do jej rodzinnego miasta. Mniej więcej od tego czasu Sung wspólnie ze swoim przyjacielem Jinho czyści kolejne podziemia i uskutecznia zaplanowaną strategię, przez co zostaje zauważony przez jedną z najlepszych gildii łowców i przy spotkaniu grozi jednemu z jej przedstawicieli, aby nie ujawniali o nim informacji, a także dobija targu, sprzedając prawa do niechcianych podziemi, ponieważ w tym czasie planował wykonać zadanie systemu związane ze zdobyciem profesji, co później będzie stanowić o jego głównej sile. Jednak ostatecznie otrzymuje zupełnie nieoczekiwaną profesję, której początkowo chciał się pozbyć, ponieważ zamiast czegoś na wzór wojownika czy asasyna, otrzymał ukrytą profesję magiczną, a mianowicie nekromantę, która dzięki jego wysiłkom i zyskanym punktom od razu awansowała do Władcy Cieni. Co z czasem historii bardzo mocno zyska na znaczeniu i pomoże mu w zdobyciu zarówno sławy, jak i niewyobrażalnej potęgi. I to na dzisiaj niestety już wszystko. Oczywiście to wciąż zaledwie część historii, która wymaga większego sprecyzowania z mojej strony, ale postaram się z kolejnymi odcinkami rozwijać kolejne wątki i odkrywać tajemnice świata przedstawionego, a jeśli znacie serię Solo Leveling, proszę napiszcie, co o niej myślicie, a także jakie tematy chcielibyście, abym poruszył w następnych filmach. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
知らな。